Jak on szedł, Tamten tekst, co w te bębny bił jak Rolls na emeryturze.
Co? Ganja Rules.
Ale wtedy miałem pomysł. Zamiast prostej teraz widzą schody. Kręte schody, więc jest to tekst o niczym. Czy jest w nim coś, czego zwyczajnie nie widzisz? Znałem słowa, które rozumiem po latach. Przez to coraz rzadziej wybieram się latać.
Spadaj.
Jak przypomnę sobie, to opowiem. Teraz rap o Alzheimerze robię. O czym mówiłem?
Chyba dyskusja nad stylem.
Ostatnio raczej blues, choć hip-hop żyje. Daj mi chwilę, chyba właśnie coś nawinę. Tamta linijka całą konkurencję bije. To było tak, słuchaj mnie uważnie.
Cinek telefon.
Teraz zapomnę na zawsze.
Pisałem kiedyś tekst dla mojej ex. Aż odjechał PKS, spływa deszcz po policzku, słyszę szepta mi wena. Ale mokry mam ekran, mówię o literach.
Ale nie ma o czym gadać.
Normalnie.
Przepadło na lata, nie pomoże ekshumacja. Wypadało gadać i przelać swoje myśli, brać korzyści, a nie patrzeć na bliskich. Pisałem monolog, bo dobry ze mnie mówca. Ale tylko na pocztówkach. Lecę od nagłówka, potem zdanie i akapit.
Co cię trapi?
Że to trafia do niszczarki. Zapisałem znaki, ale odleciały w pizdu. Kartki latają gdzieś z wiatrem Egiptu. Przeminęło. Już niedostępny przeminęło. Napiszę następny.
Napisałem kiedyś tekst, ale jak on szedł. Raperzy jak bez butów szewc, miałeś coś przeżyć. Jak musisz być kumaty, żeby sens zmierzyć. Musisz poświęcić pierwsze życie, żeby w coś uwierzyć. Pisałem to, gdy miałem moc i chciałem wprost uderzyć. Popierniczka pełna gwizdków koło wieży, chociaż sędziów nie ma wokół. Raperzy z okolicznych bloków spisują protokół. Stary Zarzew i Dąbrowa wokół, nie mokotów. Na błotach kotów w chuj, za mało bitów mam. Zjadam rap po zachodzie, jakby był Ramadan. Czasem podkładam ogień, czasem tylko only fun. Czasem jak Michelle Pfeiffer, kładę stopy na blat. Rapu nie stworzył Marvel, rap stworzył tamten świat. Nie byłoby nas razem, otwartych dziób na jamie. Kiedyś przeszkadzałem, potrącając kabel, gdy nawijał brat. Napisałem kiedyś tekst, ale zmazał deszcz.